Myślę, że też istotnym pytaniem jest serwis i gwarancja, no bo właściwie kupujemy coś na lata, więc też chcemy czuć się bezpiecznie. Jak to u Was wygląda?
W przypadku naszych urządzeń w serii 780, 880 i 980 gwarancja na nieckę to aż 10 lat.
O, no to porządnie.
Gwarancja na osprzęt z kolei standardowo wynosi 5 lat, natomiast istnieje możliwość wydłużenia tej gwarancji do 7 lat.
Mhm. Mhm.
Także ja myślę, że to jest, jak na dzisiejsze standardy, to jest bardzo długi okres gwarancyjny.
Bardzo dużo. Mhm. Mhm.
Także, no ale nie boimy się tego, jesteśmy jakby pewni naszych urządzeń. Sami zajmujemy się dostawami, sami zajmujemy się przeglądami oraz serwisem, nie korzystamy z firm podwykonawczych.
No to też jest ważne, że opiekujecie się swoim sprzętem, na którym się znacie w 100%.
Znamy się, mamy w swojej ekipie nawet człowieka, który od 18 lat serwisuje jacuzzi.
O wow.
No.
No to faktycznie specu już.
Jak na tą branżę to naprawdę ciężko w Polsce znaleźć kogoś z takim doświadczeniem.
Mhm. Mhm, mhm.
Sundance Spa jest tak naprawdę ponad 40 lat na rynku i ma swoją dystrybucję w 70 krajach, także podzespoły do tych urządzeń są dostępne.
Wow. Mhm.
Niestety serwis jest bardzo często piętą achillesową wielu marek.
Mhm.
To, że mamy dostępność podzespołów, to jest tak naprawdę w tym wypadku kluczowe. Z punktu widzenia serwisu myślę, że Sundance Spa to świetny wybór.
Mm.